Hejo, tutaj Kjoofi. Ten film jest dosyć e, bardziej odstający od reszty, bo będą to ciekawostki o mnie na naprawdę różne tematy. A to dlatego, że tydzień temu miałam urodziny, więc obecnie mam piętnaście lat i szczerze mówiąc mam wrażenie, jakbym miała tyle już od jakiegoś pół roku. <laughs> Jakby nie wiem, w sumie nic się nie zmieniło, tylko liczba mojego wieku. I dostałam od mojej B F F-ki, mojej kuzynki najukochańszej, takiego pięknego cinnamorola i koszulkę z moim ulubionym zespołem, ale to się dopiero dowiecie później, bo będzie to w ciekawostkach. Mam ją teraz na sobie, ale widzicie tylko jej kawałek, więc nie jesteście w stanie jakby powiedzieć, jaki to jest zespół. Więc lecimy. Mam tutaj na karteczce zapisane numer jeden. Kocham rysować. Jeżeli ktoś jest tu dłużej na tym kanale, to pewnie już o tym wie, ale jeśli ktoś jest nowy, to ja od zawsze, odkąd pamiętam, po prostu lubiłam rysować. Zawsze siedziałam przy kartce w wolnym czasie i rysowałam. I też dlatego idzie mi to całkiem dobrze. Tutaj jakieś moje prace pokażę, przykładowe. Też tu mam przy sobie kilka. To jest rysunek taki i to jestem ja ogólnie. Um, jeszcze mam taki. Tylko to jest wszystko w odbiciu lustrzanym, jakby co, bo ja nagrywam kamerką z przodu. Czasami nagrywam tą tylną, ale to jeśli jest naprawdę słabe oświetlenie. I nawet się czasami zastanawiałam, jakby może nagrywać jakiś content o rysowaniu, ale jednak mam wrażenie, że na dłuższą metę mogłoby być to trochę nudne. Czas na drugi punkt. To jest trochę nietypowe, trochę bardzo, ale tak. Chcę kiedyś pojechać do Czarnobyla. Ja tak teraz na serio mówię, to nie na żarty, ja serio chcę tam kiedyś pojechać. O to chodzi, że się bardzo interesuję promieniowaniem jonizującym i też yy, całą katastrofą w Czarnobylu. Bardzo dużo podcastów na ten temat przesłuchałam. Oglądałam też ten serial na H B O, ale to jednak jakoś tak pół roku po tym, jak ta moja faza się zaczęła. Czytałam książkę yy, Igor Kostin, Spowiedź reportera. No, to jest takie moje, taka jakby zajawka. Jak będę mieć osiemnaście lat, to zamierzam tam pojechać, bo jednak te wyjazdy tam organizowane wcale nie są takie drogie. Na luzie na to będę w stanie nazbierać. Numer trzeci. To jest trochę śmieszne, ale jak byłam mała, czyli coś koło sześć, siedem lat, może osiem jeszcze, ale nie pamiętam do końca, jakby to wszystko mi się miesza, to panicznie bałam się much.
Ale, ale serio, jakby siedziałam, powiedzmy w kuchni, jadłam jakąś zupę, rosołek czy coś i nagle jak obok mnie zaczęła latać jakaś mucha, ja się bałam dokończyć ten rosół. I nie wiem w sumie, czego ja się bałam. Po prostu muchy mnie bardzo obrzydzały, jakiekolwiek robaki. Ja też się panicznie bałam robaków. Taka fobia wręcz to była. Jak było lato, to nie chciałam wychodzić z domu. Na szczęście przeszło mi to w miarę szybko. Punkt trza-, czwa-, Punkt czwarty. Kiedyś, jakoś tak, jak była kwarantanna, nagrywałam na TikToka filmiki w cosplayach. Wtedy to było bardzo popularne. Pod nazwą Kibodziad miałam dwa konta. Na pierwszym koncie miałam dziesięć tysięcy obserwacji. Nie mam pojęcia, w jaki sposób w wieku jedenastu lat ja miałam dziesięć tysięcy obserwacji na TikToku, a obecnie nie jestem w stanie wbić nawet pięciu tysięcy. Mam chyba dwa tysiące sześćset obecnie i to idzie jak krew z nosa. A ja wtedy całkiem szybko się wybiłam do takiego stopnia, że miałam dziesięć tysięcy. Później mi usunęli to konto, miałam drugie konto i na tym drugim koncie chyba miałam trzynaście tysięcy. Nie mam pojęcia, jak ja to robiłam, ale zazdroszczę sobie z wtedy. Miałam nawet fanpage'e i te fanpage'e dalej są. E, też e, miałam kult Kokinozaura i to chodziło o Kokichiego z Danganronpy, ale z ciałem dinozaura. Dziwne czasy. Pięć! Tutaj mówimy o moim ulubionym zespole, czyli And One! Kocham And One! Mam sześć płyt od nich, sześć, ale zamierzam mieć więcej. Ciągle non-stop ich słucham. Jak jest szkoła, to codziennie, cały dzień tylko ich piosenek słucham. No może nie zawsze, ale są takie dni, że przez cały dzień nic innego nie słucham, tylko piosenek od nich. To jest obsesja. Chcę kiedyś pojechać na ich koncert. Oni są z Niemiec, więc prawdopodobnie gdzieś do Niemczech, bo o dziwo nie mają koncertów w Polsce. W sensie kiedyś tam mieli jakieś, z tego co słyszałam, ale no obecnie jak sprawdzałam, to w najbliższym czasie nie. Sześć. To jest coś bardzo mocnego. Otóż byłam w psychiatryku kiedyś, jakoś tak już prawie dwa lata temu, tak półtorej roku temu. Spędziłam tam całe wakacje z hakiem, bo trzy miesiące. I akurat w wakacje, wyobrażacie sobie? Wakacje, a wy siedzicie w psychiatryku. No, mam poświęcony temu cały film na kanale, możecie sobie zobaczyć. Nie pamiętam już do końca, co ja w nim mówiłam, ale tam bardziej opisywałam, jak to wszystko wyglądało. Siedem. Mam obsesję, taką już trwającą kilka dobrych lat, na punkcie serii Number Six. Number Six to jest y, i książka, i manga, i anime, ale nienawidzę tej adaptacji anime. Ona jest tak źle zrobiona. Oglądałam całą i to w ogóle nie jest związane z książką i mangą. W sensie jakby Nie, że w ogóle, ale jakby pozmieniali kolejność wydarzeń i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie tak. Kocham Number Six. Bardzo fajna manga. Tematyka jej to jest takie science fiction, trochę kryminał. Nie, nie kryminał, ale jest wątek rozwiązywania zagadki takiego miasta bardzo zakłamanego. Takiego trochę P R L, ale jakby to zrobić nowocześnie. Obecnie jest w ogóle pisana kontynuacja. W sensie Atsuko Asano chyba albo już napisała, albo jest w trakcie, ale widziałam, że już są preordery, ale po japońsku. Właśnie, jest idealny moment, żeby to przeczytać, bo za niedługo będziecie mieć kontynuację. Co prawda książki, nie wiem, czy będzie też manga. Uwielbiam podróżować. To jest punkt ósmy. Na moim kanale jest chyba kilka vlogów z jakiejś podróży yy, i po Polsce, i też jest z Włoch vlog. Jeszcze w tym roku będę znowu do Włoszech jechać i znowu będzie vlog, ale tym razem taki bardziej profesjonalny. Ja po prostu uwielbiam podróżować. Też uwielbiam wracać do jakichś miejsc, w których kiedyś byłam. Na przykład znowu będziemy w Riva del Garda. Tam było cudownie i znowu tam będziemy. Bo ja mam taki sentyment już do tych miejsc, w których byłam kiedyś i mi się podobało. Po prostu tak aż mnie to wzrusza trochę. I kocham takie długie jazdy autem, że mój tato jedzie, ja jadę, mama, czasami siostra i po prostu siedzimy w tym aucie kilka godzin i są ładne widoki za oknem, muzyka z płyt sobie leci. I cud miód malina. Kocham takie wycieczki. Dziewięć. Kolekcjonuję gazetki z Minecrafta. Ale to nie jest tak, że je po prostu kupuję i one sobie stoją. Ja je faktycznie czytam i faktycznie one mnie bardzo interesują. Ja wiem, że to jest trochę dziecinne, ale powiem tak. Mycraft jest bardziej dla takich dzieciaczków, a Crafter jest bardziej dla młodzieży. Tak yy, z moich obserwacji wynik- wyniknęłam, jakby, no. Ja obydwie te gazetki, jeszcze jest teraz oficjalna z Minecrafta, to ją też czytam. Po prostu to jest dla mnie taki relaks, taki powrót do wczesnego dzieciństwa. W sumie dalej dużo gram w Minecrafta, ale jak byłam młodsza, to grałam ciągle. Ciągle oglądam YouTube'a Minecraft. Dalej oglądam YouTube'a Minecraft. Dalej oglądam Doknesa, dobra. Robiłam to jak miałam osiem lat, robię to dalej. I po prostu to jest taka nostalgia dla mnie i dlatego kocham czytać te gazetki i kolekcjonować. dziesięć. To już jest ostatnia ciekawostka. Całkiem szybko się w sumie z tym uwinęłam, więc fajnie, bo będę miała mało montowania. Nie ogarniam polskiego YouTube'a. Jak się mnie zapytacie, kto jest w Teamie X, kto jest w ekipie, kto jest w Gen Z, to ja wam nie powiem. Bo ja tego nie rozróżniam, nie ogarniam, kto tam jest. Nie znam tych ludzi, w życiu nie oglądałam ekipy, w życiu nie oglądałam Friza. Nawet nie wiem, czy Team X dalej istnieje. Moja B F F ogląda, Liwcia, kocham cię Liwcia. No to ona ich ogląda, chyba ekipę. Ale ja sama nie ogarniam, kto tam jest. Tak samo Pandora Gate. Ja dopiero chyba rok po fakcie obejrzałam jakiś filmik w ogóle o tym, czym była ta drama Pandora Gate. Jedyne, co ja wiedziałam, to to, że Stu robił dziwne rzeczy. A resztę nie wiedziałam. I ja w ogóle nie ogarniam dram, niczego. Pomimo tego, że ja sama tworzę treści na YouTube'a, To ja się nie interesuję tym, co się dzieje wokół tych popularnych youtuberów, takich e, vlogerów. Jedyni w sumie polscy vlogerzy, jakich ja oglądam, to jest Dominik Rupiński, Nanami-chan, Agnieszka Grzelak i w sumie to chyba tyle. Więc tak, to były ciekawostki o mnie i mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że ktoś nowy zawitał na ten kanał i zachęciłam go w taki sposób do zasubskrybowania mnie. Będę bardzo wdzięczna, jeśli to zrobisz, bo staram się jak najbardziej mogę i bardzo się cieszę, jak ktoś docenia moje starania. Bye!